Skaza jest legendą od wielu lat. Pamięta go świat. Ożywmy więc legendę. Ten facet miał spryt, zapewni nam byt. Pomoże wygrać nam on pełno sztuczek zna. Niech się zacznie gra. Bezlitosna gra. Niech więc do nas wróci legenda, niech wiedzie nas. Niech więc do nas wróci legenda, ciemności to czas.
Nikt się nie spodziewa, że taki zły plan w głowie swej mam. Wszyscy za nie mówią, kiedy padnie lwia straż, kiedy tron będzie nasz. Potrzebny ogień, no i ryku wielka moc. Wtedy wzejdzie noc, Skazy długa noc.
Niech więc do nas wróci legenda, niech wiedzie nas. Niech więc do nas wróci legenda, ciemności to czas. No dalej, panowie, teraz wszyscy razem! O, niech więc do nas wróci legenda, niech wiedzie nas. Niech więc do nas wróci legenda, ciemności to czas. Niech więc do nas wróci legenda, ciemności to czas.
Wiecie, co macie robić, hieny. Macie mi przynieść laskę na szczyt wulkanu.
Robi się uszari. Za mną, sierściuchy!
Nie.
Kiedy Matembo wreszcie znajdzie wodę?
To na pewno kwestia minut.
Mam taką nadzieję. Zaraz uschnę.
A jest coś, co mogłybyśmy zrobić, żeby pomóc?
Niestety nie mam pojęcia. Jestem pewna, że nowe źródło wody jest w tej okolicy, ale jeszcze nie wiem, gdzie dokładnie.
Możemy poszukać mokrych kamieni albo innych śladów podziemnych strumieni.
O tak! To na pewno by pomogło.
Zawsze powtarzam, druga para oczu zmniejsza pole poszukiwań.
Dobrze powiedziane, Makini. I dziękuję, wasza wysokość.
Cieszę się, że mogę pomóc. Za mną, Makini. Poszukajmy tej wody. Miałaś naprawdę fantastyczny pomysł, Makini. Jestem pod wrażeniem.
Wiesz, bardzo cię podziwiam, Kiara. Woda jest bardzo ważna dla kręgu życia, dlatego pomoc w poszukiwaniach Matembo jest nawet bardziej...
Czekaj. Zdawało mi się, że coś usłyszałam.
To zabawne, ja tam nic nie słyszałam, ale wiem, że muszę nad tym popracować. Muszę być cicho, żeby więcej słyszeć. Na przykład lwy z przeszłości.
Makini, bądź cicho.
<laughs> Właśnie o to chodzi. Wszyscy cały czas mi to powtarzają. Szwari, Makini, szwari, ale to...
Hieny!
Czungu, łapią! Tak, szefie!
Zostaw mnie, hieno!
Ruszcie się, chłopaki! Za mną!
Kiara! O nie!
Makini, pomóż!
Jeden mały mandryl na pewno cię nie uratuje, księżniczko. To za mało!
Janjo ma rację. Ja nie mam z nimi żadnych szans. Ale wiem, kto ma! Lwia Straż! Lwia Straż!
Makini? Co się stało?
Stado hien zaatakowały nas i one porwały Kiarę!
Co?
Kiarę?
Ono! Sprawdź, czy widzisz Dżandżę i jego hieny.
Już się robi! Hapana! Widzę je, Kion! Zabierają Kiarę na złą ziemię!
To wszystko moja wina. Nie byłam cicho, kiedy Kiara mnie o to prosiła.
Makini, nie obwiniaj się o coś, co zrobił Dżandża.
Właśnie! Teraz najważniejsze, żebyśmy uratowali Kiarę. Za mną! Lwia Straż służy i chroni!
Aż po kresy lwiej ziemi!